Peugeot 308, jak ustawić zegarek. Włączamy zapłon. Tutaj mamy wyświetlacz. Klikamy menu. I tutaj mamy strzałki w prawo, w lewo, do góry i na dół. To bierzemy w prawo i wybieramy to. Tu oczywiście OK. I tutaj mamy trzy komunikaty. Wybieramy środkowy, Display Configuration. Tutaj strzałką w dół. I wiadomo, OK. I tutaj mamy drugie, tu oczywiście strzałkami w dół i w górę. Display, data i czas. Klikamy OK. No i tutaj musimy wybrać tak dzień, to klikamy OK. I strzałkami w górę i w dół sobie wybieramy dzień. Klikamy OK. Przeskoczyło samo na miesiąc. Klikamy OK. September OK. Samo przeskoczyło na rok. Znowu OK. Tak, do góry będzie szybciej. Strzałką do góry. Tak, za daleko. OK. O i tutaj strzałkami w górę, w dół sobie wybieramy. Klikamy godzina 10. OK. Samo przeskakuje na minuty. Klikamy OK. OK. Tu sobie wybieramy format 24. I tu strzałka w dół i naciskamy strzałkę w dół. Teraz w dół i jest OK. I mamy wszystko ustawione. Mam nadzieję, że zrozumiale. Wyłączamy zapłon i godzina ustawiona.